Izraelska koka. Pomarańcze kupione przy <clears throat> bramie damasceńskiej. Chleb wytargowany z dziesięciu do pięciu szekli. E, kabanosy z Henryka Kani. Trochę pizzy, która Ania przygotowała, którą Ania przygotowała na dłużej. Sama Ania, prawie pojedzona. E, I o co chodzi? Jesteśmy na dachu hostelu Citadel w Jerozolimie. Tam jest jeszcze wyższy taras. Tu jest taki taras troszeczkę niższy. Właśnie zachodzi słońce nad Jerozolimą. Tam widzimy bazylikę, bazylikę Grobu Pańskiego. Tam dalej, za tym budynkiem mamy meczet Al-Aksa i kopułę na skale. Może spróbuję wam pokazać. Niestety nie widać. Generalnie hostel jest przytulny. Nad czystością mogliby troszeczkę popracować. Natomiast po szybkim rekonesansie zobaczyliśmy, że ceny są najniższe w Jerozolimie w stosunku nie tylko do, do ogółu, ale też do położenia. Znajdujemy się w samym środku Starej Jerozolimy, w bardzo fajnym, przytulnym i urokliwym miejscu. Pod nami widzicie ulica Świętego Marka, która tam idzie w kierunku Wzgórza Świątynnego. pięć minut drogi mamy też ścianę płaczu.